Witajcie. Dziś odcinek sprowokowany stale powracającym pytaniem, jak prawidłowo i kiedy prawidłowo zakończyć dokarmianie ptaków, jeśli dokarmialiśmy je tylko w okresie zimowym. Zapraszam na materiał. Myślę, że większość z Was chciałaby usłyszeć ode mnie konkretną datę, że zaczynamy wtedy dokarmianie, a kończymy wtedy, ale nie jest to takie proste, dlatego że nawet zdania pośród ornitologów i wiedzy yy, literaturowej są bardzo różne na ten temat, stąd no, nie chcę podawać tylko tego, co ja robię. Chciałbym Wam pokazać też to, co, yy, co piszą o tym różni autorzy yy, zajmujący się właśnie ochroną ptaków w Polsce. Od razu powiem, że najprościej mają ci, którzy nie dokarmiają ptaków wcale, ponieważ ich ten problem nie dotyczy. Oraz nie będę w ogóle mówił też o dokarmianiu całorocznym, gdyż no, w Polsce przede wszystkim dominuje dokarmianie zimowe, więc tym dokarmianiem chciałem się dzisiaj zająć. A ponieważ nie chcę powiedzieć tylko swojego zdania na ten temat, posłuchajcie kilku cytatów z książek, z których ja też często korzystam, na temat tego, kiedy i jak dokarmiać ptaki. I to może być ciekawe, ale części z Was po prostu nie odpowiem na to pytanie dokładnie, a wielu może pomyśleć, że tylko sprawę zagmatwałem. Trudno. Więc najpierw posłuchajcie kilku cytatów na temat dokarmiania, które znalazłem w różnych książkach, a na koniec przedstawię Wam to, w jaki sposób ja to robię i na podstawie czego ja decyduję, że już kończę dokarmianie w okresie zimowym.
Zacznijmy od klasyka. Jan Sokołowski w poradniku ochrony ptaków z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego pisał: Pokarm trzeba sypać przez całą zimę, to jest od początku listopada do końca marca. Choćby nawet powietrze było bardzo łagodne, ptaki muszą bowiem w czas oswoić się z urządzeniem i wiedzieć, gdzie pokarm się znajduje, aby nie potrzebowały go szukać dopiero wówczas, gdy pora głodu nastanie. Stałe karmienie tym bardziej jest wskazane, że warunki bytu ptaków nie pogarszają się powoli i stopniowo, lecz nagle, w przeciągu kilku godzin. A teraz jedna z moich ulubionych książek o pomaganiu ptakom w ogrodzie, autorstwa panów Szukalskiego i Wojtatowicza pod tytułem Ptaki w ogrodzie. Dokarmianie rozpoczyna się na początku listopada i prowadzi się je bez przerwy do końca marca. Ptaki owadożerne, głównie sikory, można rozpocząć dokarmiać wcześniej, na początku października, a zakończyć w połowie kwietnia, krótko przed rozpoczęciem lęgów. W książce Ptaki w Twoim ogrodzie pan Dariusz Graszka-Petrykowski pisze: Dokarmianie należy rozpocząć już na początku października, aby przyzwyczaić ptaki do danego miejsca. Raz rozpoczętego dokarmiania nie wolno przerywać, nawet jeśli podczas odwilży ptaki będą się zjawiać przy karmniku mniej licznie, mając mniejsze problemy ze znalezieniem pożywienia w naturze.
Dokarmianie należy kontynuować aż do początku kwietnia. Przedwiośnie jest dla ptaków najtrudniejszym okresem, bo choć mrozy i śniegi ustąpiły, to nie pojawiły się jeszcze nowe rodzaje pokarmu, a zapasy starego są na wyczerpaniu. W nieco inny sposób sprawa opisana jest w książce będącej pracą zbiorową kilku osób, której pierwszym autorem jest pan Marcin Bocheński pod tytułem Ochrona ptaków w mieście. Odnośnie dokarmiania drobnych ptaków czytamy tu. Pokarm podawać tylko w okresie mrozów i wysokiej pokrywy śnieżnej, ponieważ kiedy panują dodatnie temperatury, optymalne dla rozwoju grzybów, bakterii i pierwotniaków chorobotwórczych, zanieczyszczony odchodami niezjedzony pokarm stanowi doskonałą pożywkę dla tych organizmów, które wywołują choroby ptaków. Nie należy dokarmiać ptaków latem, ponieważ jest to nieuzasadnione i mało efektywne. W tym okresie ptaki preferują wykorzystywać bardziej naturalny i zdrowszy dla nich pokarm. Dokarmianie należy prowadzić systematycznie, to jest regularnie uzupełniać pokarm oraz wymieniać go na świeży w przypadku, gdy zbyt długo zalega w karmniku. Oczywiście w zestawieniu nie może zabraknąć cytatu z doktora Andrzeja Kurszewicza. Mam jego kilka książek i powiem, nie było łatwo znaleźć konkretną informację dotyczącą początku i końca dokarmiania, ale w pozycji pod tytułem Ptaki w Polsce przeczytałem. Karmnik trzeba regularnie sprzątać, a dokarmianie przerywać w razie znalezienia w pobliżu ptaków martwych lub chorych. Jeśli przy karmniku codziennie czai się krogulec lub kot, a także po ustaniu nocnych mrozów. Wiosną ptaki powinny spożywać pokarmy bogate w witaminy i białko, a nie węglowodany i tłuszcze. Tylko wtedy mogą zregenerować siły witalne niezbędne podczas lęgów. Teraz moje podejście do zimowego dokarmiania ptaków. Zaczynam na początku listopada, kiedy większość sikor zakończyła migrację jesienną na zimowiska. Dbam o to, by w karmniku cały czas był dostępny świeży pokarm. Dlatego preferuję karmniki automatyczne, siatkowe oraz tubowe. Dokarmianie kończę w marcu w zależności od pogody. Uważnie też obserwuję zachowanie ptaków. W tym czasie ptaki osiadłe zaczynają zajmować lub bardziej egzekwować wcześniej zajęte terytoria. Generalnie zainteresowanie karmnikiem wyraźnie spada. Kiedy dni robią się ciepłe, rezygnuję najpierw z pokarmów pochodzenia zwierzęcego, gdyż te najszybciej mogą ulec zepsuciu. Najdłużej dostępne są słonecznik, orzechy i proso. Staram się też ogarnąć teren pod karmnikiem. Odwilż to ulubiony okres kilku ptasich chorób. Od połowy marca nie dosypuję już nic i pozwalam, by ptaki z karmników tubowych wybrały pokarm do końca. Zawsze w pogotowiu mam pewien zapas na wypadek nagłego załamania pogody, które może być dla ptaków zabójcze. Mogą to być nawroty mrozu, śniegu, czy nawet zimny kilkudniowy deszcz. One wszystkie spowodują to, że wiosenne owady się pochowają. W kwietniu zazwyczaj już nie dokarmiam, chyba że ten przeplata i pojawi się trochę zimy.
Jak widzicie, podejścia są różne i argumentacja też jest różna i każde ma swoje plusy i swoje minusy. Skąd to się bierze? Bierze się to stąd, że nauka tak naprawdę nie potrafi jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, kiedy zakończyć dokarmianie, kiedy je zaczynać, czy w ogóle dokarmiać ptaki, czy nie. Większość raczej prac sugeruje, że dokarmianie ma pozytywne aspekty, ale też zdarzają się takie prace, gdzie, gdzie Ujawnia się też te negatywne skutki, na przykład zarażanie się ptaków między sobą jakimiś chorobami. Stąd co zrobić, żeby się w tym nie pogubić? Starać się być przede wszystkim na bieżąco z tym, co, co przy-, przynosi świat nauki i starać się to swoją, swoje miejsce dokarmiania ptaków jak najbardziej ulepszać. Czyli robimy, stosujemy takie karmniki, które zmniejszają ryzyko wystąpienia chorób u ptaków, zmniejszają ryzyko na napaści ze strony drapieżników, bo okej, jeśli krogulec co jakiś czas schwyci, schwyci jakiegoś ptaka, jest to w porządku, bo najpewniej chwyta ptaka osłabionego i chorego, dzięki czemu populacja pozostała jest uwolniona od tego słabego osobnika i to jest dla niej dobre. Natomiast jeśli każdy atak krogulca kończy się schwytaniem ptaka, to znaczy, że z tym karmnikiem jest coś nie tak i warto po prostu zweryfikować miejsce jego ustawienia. A jeśli do, naszych, do naszego karmnika przychodzą koty i regularnie tam polują, musimy coś pokombinować, żeby, żeby tak nie było i żeby po prostu uniemożliwić temu drapieżnikowi chwytanie ptaków pod naszym karmnikiem. Czyli cały czas trzeba być otwartym na nowe, cały czas obserwujemy swój karmnik i tylko to zapewni nam to, że nasze dokarmianie będzie, będzie poprawne i dobre. Więc ja przerywam już teraz powoli, natomiast jestem przygotowany na to jeszcze, że jakaś zima może wrócić i w razie czego jeszcze do tego karmnika mogę trochę dosypać. Natomiast w kwietniu, kiedy już przychodzi okres lęgowy, ja już ptaków nie dokarmiam. Jeśli chodzi o ten temat, na dzisiaj jest to wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach Ptasiej Strefy. Cześć!
Przypominam, że kanał można zasubskrybować, bo to pomaga w jego rozwoju. Ponadto, jeśli pod tym filmem pojawi się choć jedna łapka w górę, to w następną sobotę zobaczycie film o zimorodku. Jeżeli nie pojawi się żadna taka łapka, to w następną sobotę i tak zobaczycie ten film.